Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Dzisiaj speed test porównanie iPhone jedenaście kontra OnePlus siedem Pro. W OnePlusie siedem Pro Snapdragon osiemset pięćdziesiąt pięć sześć giga ramu, w przypadku iPhone'a mamy procesor A trzynaście Bionic, gigabajtów pamięci cztery, oba telefony wpięte do tej samej sieci, ob-, oba telefony wyczyszczone. Sprawdźmy, jak one działają, sprawdźmy, jak otwierają aplikacje, jak one pozostają w pamięci RAM. To samo zrobimy w przypadku gier, więc lecimy. Najpierw apki. Allegro. No tutaj coś szybciej. OnePlus. AliExpress dla iPhone'a. Ceneo też iPhone. Następnie mamy galerię, iPhone, H B O Go, iPhone, Ipla. Oj, Ipla się wywaliło na iPhone'ie. Jeszcze raz odpalimy. Teraz zadziała i to szybciej niż w przypadku <laughs> OnePlusa. Jak dojadę? Też iPhone. Dobra, to już olejemy to. Mapy dla iPhone'a. Player kropka p l. Też iPhone. No, jest szybki. Mimo że to najtańsza wersja, to zapitala. Tutaj też szybko dla iPhone'a. Pyszne kropka p l. iPhone. Pizza Portal. Też dla iPhone'a. Następnie mamy sklepy. Również iPhone. Spotify, iPhone. TapTalk. Tak samo. TripAdvisor. No, tu musimy coś pozezwalać. No, sobie zróbmy tak. Dobra, i jeszcze raz uruchomimy tą aplikację na obu, ale sądzę, że to i tak nic nie zmieni. Że tutaj będzie, no, może zrobię false start. Że tutaj i tak iPhone będzie szybszy. Tak też się dzieje. No, trzeba przyznać, że zapitala ładnie. Twitter. No, tu bym powiedział, że wyjątkowo oraz OnePlus. Uber. Też dla OnePlusa. Wykop. Tu iPhone. I YouTube. Również dla iPhone'a. No, jest szybko. Mimo że to najtańsza wersja tegorocznego iPhone'a, ale bebechy są tak samo szybkie jak w innych. Więc dobra, lecimy dalej. Sprawdzamy, co w ramie. Allegro. Tu w ramie w iPhone'ie nie. AliExpress w obu w ramie. Ceneo, jak widać. Galeria tu w ramie, tutaj się doczytuje.
Idziemy dalej. H B O Go w ramie, tu poza. Ipla w ramie, tu jest poza ramem. Następnie mamy jak dojadę w ramie. W OnePlusie nie. Mapy podobnie. Player kropka p l podobnie. O L X podobnie. No tutaj zarządzanie pamięcią w przypadku jabłek idealnie, w OnePlusie jest kijowo. Mówiąc krótko, sklepy, sorry, to nie sklep, tu mamy sklepy, no to widzieliście, że też tu w ramie, a tutaj <laughs> w OnePlusie nie. Spotify, dobra, sobie wejdźmy, no widzieliście, jak to wyglądało, Tap, Talk, tu w ramie było również TripAdvisor, tu jest poza, tu w ramie, Twittery, jak widać, Uber, tu w pamięci, w iPhone'ie nie, Wykop podobnie i YouTube podobnie. No tutaj trzeba przyznać, idealne zarządzanie ramem, jeżeli chodzi o OnePlusa, nie jest, a w przypadku iPhone'a wszystko w pamięci, tak jakbyśmy chcieli, tak jak być powinno, więc to mi się podoba. A jeszcze przy okazji wy-, wywalimy wszystko z ramu i przejdziemy do gier. Więc lecimy teraz w przypadku gier. Na razie iPhone wygrywa w kategorii ramu, jak i również pamięci, bezproblemowo bije OnePlusa. Więc czekamy dalej, co tu będzie się działo. Jak widzicie, tu już jest odpalona gra. OnePlus trochę wyje, więc go sobie ściszę. Ciach, ciach i jedziemy dalej. Asphalt dziewięć. A sorry, osiem, przepraszam, dziewięć było przed chwilą. No już też jesteśmy w grze w OnePlusie. Jeszcze nie do końca. Tu jeszcze coś się w ogóle mieli. Teraz dopiero. Dobra, jedziemy dalej. Następny będzie Temple Run dwa. Oj, tu config pobierany jest, więc może zrobimy mały restarcik. Ciach. Dobra, no i co teraz będzie? Jeszcze raz Temple Run dwa. Ale i tak iPhone troszkę szybciej. Co widzicie na załączonym obrazku. Dobra, jedźmy dalej. Subway Surfers. Odpalony. Patrzcie, może dotykam tak samo, jak fajnie szybko te aplikacje wyskakują. Już mamy na ekranie. Tutaj animacja trwa dłużej. Znowu wygrywa iPhone. To też widzicie. Ciach. Asphalt Extreme. Dla iPhone'a. Ewidentnie też. Chyba trzeba przyznać, że na razie A trzynaście Bionic chyba najszybsze procesory na chwilę obecną na mobilnym rynku. Snapdragony osiemset pięćdziesiąt pięć nie dają rady. Może osiemset sześćdziesiąt pięć, zobaczymy. Unkilled już też odpalone na iPhone'ie, czyli też jest szybszy. Dobra, mamy ogarnięte.
I ostatnie będzie P U B G Mobile. Kto szybszy? Chyba też pewnie iPhone. No, trzeba przyznać, że dobra robota, jeżeli chodzi o wydajność w przypadku tego procesora. No, tu jeszcze coś sobie pobierał. No trudno. Jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Dam jeszcze sekundę OnePlusowi, żeby odpalił nam wszystko. I zobaczmy, jak będzie w przypadku RAMu. Więc w przypadku otwierania aplikacji ewidentnie wygrywa iPhone. W RAM już widzimy pierwsza gra w iPhone'ie, w RAM w OnePlusie nie. To samo z kolejną. Temple Run tu w ramie, tu nie. Idziemy dalej. Subway Surfers tu w ramie jakaś reklama została, bo była. Tu jest ponowne uruchomienie. To samo w przypadku Dead Trigger dwa. Tu jest restart w OnePlusie. W ramie tu jest poza. Unkilled tu w pamięci. Tu się restartuje. I ostatnie P U B G Mobile tu w ramie. Tu jest restart. No więc no tu cały test ewidentnie dla iPhone'a jedenaście. Po prostu jest szybszy, lepiej zarządza ramem. Tyle. Odnośnie jednego i drugiego oczywiście macie playlisty, różne porównania, możecie zobaczyć porównania ich z innymi smartfonami na dole. Dzwoneczek, subskrypcja, komentarz, Patronite na dole. Linki też, w jakiej cenie można je aktualnie dorwać. No i cóż, na dzisiaj tyle. OnePlus siedem Pro, iPhone jedenaście. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!